Cześć, tu MacGuffin. Jeśli umrzesz w tej wirtualnej grze, umrzesz również w prawdziwym życiu. Dzisiaj pokażę wam film brytyjski thriller science fiction z 2016 roku pod tytułem The Call Up. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. W niedalekiej przyszłości ośmiu znanych graczy zostaje wezwanych, aby spotkać się na szczycie luksusowego budynku. Wszystkim oferowane są nagrody w wysokości 100 tysięcy dolarów za udział w nowej grze o nazwie The Call Up. Gdy uczestnicy docierają na miejsce spotkania, robotyczny głos sufitu witający ich prosi o zalogowanie się na tabletach pod swoimi nazwami użytkownika i że od teraz będą się nawzajem tak nazywać. Proszą ich o ubranie się w wysokiej klasy stroje do śledzenia ruchu. Adam, który jest najbardziej podekscytowanym graczem, zostaje wyśmiany ze swojej tuszy podczas przebierania się, a Karl pokazuje poważną bliznę oparzenia w okolicach żeber, wyjaśniając, że jego nazwa użytkownika pochodzi od kota, jego dziewczyny. Gdy wszyscy się przebierają, wchodzą do dużego, białego pomieszczenia z wielkim skanerem. Muszą wejść do środka skanera i wymówić swoje nazwy użytkowników. Teraz mogą zdobyć zaawansowaną zbroję. Stroje są wykonane z zaawansowanej technologii, która pozwala graczowi całkowicie zanurzyć się w grze. Adam komentuje, że takie stroje były dostępne tylko dla elitarnych milionerów, ale z jakiegoś powodu zostali wybrani, aby je przetestować. Zahid traci radość z uczestnictwa, w tym z powodu swojego pseudonimu Terrorist One. Uważa, że może to być obraźliwe ze względu na jego bośniackie korzenie. Głos sufitu informuje, że gra nie może się rozpocząć, dopóki wszyscy gracze nie będą gotowi, ale Zahid postanawia opuścić miejsce. Właśnie gdy dociera do drzwi, okazuje się, że są zamknięte i są tam uwięzieni. Zahid zgadza się kontynuować wbrew swojej woli, więc wszyscy są gotowi, aby zacząć. Gdy zakładają swoje hełmy w wirtualnej rzeczywistości, cały scenariusz przed nimi zmienia się. Teraz znajdują się w postapokaliptycznym wirtualnym świecie wewnątrz budynku. Ich stroje są zastąpione wojskowymi mundurami i chociaż wszystko wydaje się namacalne, przedmioty na scenie nie reagują na ich dotyk w rzeczywistym świecie. Wtedy pojawia się potężny sierżant, informując ich o tym, jakie będzie ich zadanie w tym miejscu. Podnosząc hełmy, wszyscy potwierdzają, że sierżant nie jest dodatkowym graczem, ale postacią NPC, która będzie udzielać rad w trakcie gry. Podążają za sierżantem przez scenę, a on przedstawia im ich broń, z której wszyscy są pod wrażeniem, jak tak naprawdę realistycznie one wyglądają i jak można je poczuć. Tak naprawdę broń to tylko rekwizyty, służące jako odniesienie podczas ich użycia. Samouczek sierżanta polega na nauczeniu ich, jak używać broni, strzelając do butelek. Niektóre trafienia są celne, a niektóre nie. Wtedy uczą się, że kamizelka jest ich jedyną formą obrony. Jeśli dostaną bezpośredni strzał od wroga, stracą kamizelkę i zostaną odsłonięci.
Aby udowodnić swoją teorię, sierżant strzela do kilku graczy, aby mogli stracić kamizelki. Jeśli do tego dojdzie i będą w krytycznym stanie, jedynym ratunkiem jest użycie serum do przywrócenia ich życia. Sierżant wyjaśnia, że niebezpieczny, terrorystyczny komando zaatakował cały budynek. Głównym celem gry jest zabijanie wszystkich terrorystów i dotarcie na pierwsze piętro żywym. Kto osiągnie to, wygrywa prawdziwą nagrodę 100 tysięcy dolarów. Poziom rozpoczyna się od razu i wszystkich prowadzi Andre, który ma pewne doświadczenie w takich sytuacjach po służbie wojskowej. Zespół przeszukuje piętro i po raz pierwszy znajduje wroga. Andre udaje się zabić pierwszego terrorystę bez strat. Głos informuje graczy, że ukończyli poziom, przyznając wszystkie punkty Andre. Aby przejść do następnego poziomu, muszą zejść na dół schodami, znajdując mechanizm, który nie pozwala im zejść poniżej. Jeśli spróbują zejść, zostaną porażeni prądem przez instalację elektryczną. Nowy scenariusz jest podobny do poprzedniego, ale z nowymi broniami dla graczy, więc Andre uczy grupę, jak ich używać. Drugi poziom obejmuje ukrywanie się, unikanie i przygotowywanie kontrataku, aby pokonać terrorystów, którzy również mają nowe bronie. Po uratowaniu Adama od bezpośredniego trafienia Andre traci kamizelkę, czyniąc najlepszego gracza narażonym na dalsze rany. Taylor staje twarzą w twarz z przerażającym realizmem gry. Gra pod nazwą użytkownika Slayer Girl, ale zdradza wszystkim, że nie jest tą, za którą się podaje. Najwyraźniej zastąpiła prawdziwą Slayer Girl, więc nie należy tam i chce jak najszybciej opuścić grę. Jest uspokojona przez Shelly, inną dziewczynę grającą, która mówi, że nic z tego nie jest prawdziwe, to tylko symulacja. Mimo to Shelly uważa, że strzały są dokładne, gdy walczy z jednym z terrorystów. Ten terrorysta kończy swoje życie z rąk Carla, mając swoje pierwsze zwycięstwo, ale nie trwa to długo, ponieważ otrzymuje niespodziewany strzał w plecy. Carl poddaje się, prosząc NPC, aby zostawił go w spokoju, ale wróg strzela do niego ponownie prawie z bliskiej odległości, powalając go na ziemię. Zanim sytuacja stanie się jeszcze gorsza, Shelly ratuje Carla, który w agonii leży na podłodze. Reakcja Carla nie tylko okazuje się dość przesadzona, ale także graniczy z traumą. Otrzymane obrażenia są widoczne nie tylko w grze, ale także w rzeczywistości, jakby prawdziwa kula trafiła go. Shelly zdejmuje swój hełm, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku i ku jej zdziwieniu na zewnątrz Carl nie wykazuje żadnych widocznych obrażeń. Ból trwa, aż pojawia się Andre i podaje mu jego serum do uzdrowienia. Natomiast w grze krwawy otwór i kałuża wokół Carla są natychmiast przywrócone. Czują się lepiej, ale są wciąż straumatyzowani tym doświadczeniem. Wszyscy robią przerwę i mają spotkanie, aby omówić możliwość, że wszystko jest częścią reality show. Zahid panikuje i nie może zdjąć swojego stroju, który wydaje się być dość ciasny i przylegać do ciała.
Teoretyzuje, że jest to ludzki test dla firmy broni André, która pojawiła się nagle. Niektórzy uważają, że to oszustwo i nawet jeśli to jest prawda, zbyt bardzo zależy im na nagrodzie, aby przestać grać. Napięcie wobec André rośnie i on wybiera opuścić grę po ciężkich oskarżeniach, pozostawiając ich wszystkich ich losowi. Z podniesionym hełmem i pozostającym w płaszczyźnie rzeczywistego świata zły André idzie do łazienki, nie zdając sobie sprawy, że gra wciąż trwa. Jest zaskoczony w lustrze przez kilku ożywionych NPC i ma tylko czas, żeby opuścić swój hełm przed otrzymaniem bezpośredniego trafienia. Wszyscy zostają poinformowani, że rozpoczął się nowy poziom. Zaraz po rozpoczęciu wszystkiego Edward zostaje postrzelony, upadając ranny na ziemię. Na szczęście ma serum, które używa do uzdrowienia siebie. Taylor próbuje wyjść przez przeszkodę na poziomie, a jej plan zostaje udaremniony przez instalację elektryczną. Wszyscy wykonują losowe działania z Adamem rzucającym granatem, któremu udaje się trafić terrorystów. Jedyny udany ruch rundy. Następna scena pokazuje, jak Andre próbuje szukać pomocy, czołgając się po ziemi, ale czuje, że powoli wykrwawia się na śmierć. Głos z sufitu informuje graczy, że ukończyli poziom drugi. A Adam zdobywa najwyższy wynik. To dopiero wtedy słyszą wołanie o pomoc Andre w oddali. Zanim jednak zostanie powalony przez wewnętrzny ból, Andre słyszy odliczanie zegara, a gdy odliczanie się kończy, wypuszcza on wysokie napięcie z hełmu do jego mózgu, powodując drgawki i jego śmierć. Pozostali znajdują go leżącego na ziemi. Nie mogą nic zrobić i opuszczają grę z 7 graczami. Zahid chwyta gaśnicę, panikując i pocąc się, prosi wolontariusza, który pomoże mu zdjąć hełm. Carl natychmiast się zgłasza, więc Zahid schyla się i przygotowuje się do uderzenia. Carl robi co może, ale nic się nie dzieje. Materiał jest zbyt sztywny i solidny, zostawiając Zahida pobitego. W wirtualnej rzeczywistości sierżant nagle pojawia się, by pobić Zahida za próbę złamania zasad, po czym wszyscy się gubią. Zapewnia innych, że będą prawdziwe konsekwencje, jeśli spróbują wyjść z gry. Po ich niekorzystnej pozycji udało im się przejść kolejne poziomy bez strat, ucząc się obsługi nowych broni, taktyki, walki nożem taktycznym i walki wręcz, aby unikać ognia z powodu wycieków gazu. W jednym z poziomów Adam i Carl zostają ranni, a zespół używa kilku serum, aby ich uratować. Po chwili zauważyłem, że w rzeczywistym mieście jest już noc, więc zmęczona grupa graczy próbuje ponownie wydostać się stamtąd, tym razem w bardziej zdesperowany sposób, przesuwając wózek przeciwko oknom, próbując przyciągnąć uwagę kogoś poniżej. Udaje im się trochę rozbić okno, ale zaraz po tym, jak im się to udaje, sierżant ponownie atakuje buntownika Zahida. Tym razem jednak obrażenia okazują się bardziej realistyczne niż zwykle i łamie mu poważnie nogę w rzeczywistości. Zahid prosi innych, aby ukryli go na kolejnych poziomach i kontynuowali sami. Po chwili umiera z powodu utraty krwi.
Nowy poziom się rozpoczyna, a Marco, najbardziej bezlitosny gracz, upada po krótkim starciu z wrogiem. Shelly podaje Marco swoje serum, aby go uratować, podczas gdy Taylor, która pozostała ukryta, aby uniknąć konfliktu i uszkodzeń, zdaje sobie sprawę, że wróg jest za nią, więc postanawia zaatakować. W środku całego chaosu Carl rozmawia z Shelly, zauważając na jej identyfikatorze, że nie ma rodziny, a Shelly potwierdza to, mówiąc, że jej rodzice umarli. Carl również komentuje, że jest sam. Adam mówi, że mieszka z babcią cierpiącą na Alzheimera. Marco jest rozwiedziony, Edward jest jedynakiem i sierotą. Dedukują, że będąc osobami bez prawa pobytu, Zahid również nie miał bezpiecznego miejsca do ucieczki, odkrywając, że zostali wybrani do gry ze względu na ich samotne położenie i w najgorszym przypadku nikt ich nie będzie szukać. Na następnym poziomie znajdują sierżanta biorącego udział w torturowaniu zakładnika z terrorystycznego komanda w innym pomieszczeniu. Nowym zadaniem zespołu jest wydobyć od zakładnika hasło potrzebne do rozbrojenia bomby wewnątrz budynku przed jej detonacją. Mężczyzna mówi tylko po rosyjsku, jest podłączony do nadajników napięcia, więc wymaga to psychicznej siły, której nikt nie posiada poza Edwardem. Naciska na wysokonapięciowe urządzenia, by uzyskać hasło, nie zważając na krzyki i błagania mężczyzny o litość. Po otrzymaniu zbyt wielu obrażeń mężczyzna podaje słowo, które Adam wprowadza jako hasło do komputera. Terrorysta śmieje się z tego, że to fałszywy trop, a w mgnieniu oka Taylor go zabija. Marco obwinia Adama za wprowadzenie błędnego kodu i atakuje go w rzeczywistości, przypadkowo również uderzając Taylora. Edward zauważa, że sierżant trzyma drzwi windy po drugiej stronie pokoju i mówi im, żeby się tam schowali, aby chronić się przed nadchodzącą eksplozją. Podczas zjazdu windą nagle się zatrzymuje, próbują siłą się wydostać na zewnątrz. Marco trzyma drzwi, ale zostawia z nim Adama za wcześniejsze wprowadzenie błędnego hasła. Od tego momentu dwójka awansuje kilka poziomów naraz windą, nie bez pewnych spięć po drodze. W tym samym czasie reszta zespołu dociera do miejsca z większą ilością broni i kontynuuje poziom. Na kolejny test terroryści rzucają granat dymny, co wydaje się wywołać bolesną pamięć u Carla. Ukrywałem się, on opowiada Shelly, że stracił swoją dziewczynę w pożarze, próbując ją ratować, tłumacząc blizny na swoim ciele. W międzyczasie Marco wykorzystuje Adama jako żywą tarczę, prowadząc go na pierwszą linię. Jeśli pojawi się terrorysta, i tak się dzieje. Marco popycha Adama, aż ten upada, a nic się nie dzieje, ponieważ nie ma on amunicji. Terrorysta reaguje i strzela Adamowi w bok. Po chwili Adam umiera, zostawiając grę zaledwie z 5 graczami. Taylor znajduje surowicę, ale zostaje przechwycona przez Marco, który żąda jej. Po odmowie Marco ostro atakuje Taylor, komentując, jak bardzo przypomina mu jego nienawidzoną byłą żonę. Po krótkiej wymianie zdań Marco strzela do Taylor, zabierając surowicę. Marco spotyka Carla i zastanawiają się, czy widzieli innych. Po pewnym śledztwie Carl znajduje ciało Taylor i zdaje sobie sprawę, że Marco jest zdrajcą, więc postanawia opuścić wirtualny świat, by walczyć z Marco, powalając go i oszałamiając. Markowi udaje się pokonać Carla, zanim ten Zdążył zareagować, ale gdy właśnie ma mu zadać ostateczny cios, sierżant pojawia się, ostro karząc Marco za nieposłuszeństwo, zabijając jednego z kolegów. Pobicie przez sierżanta okazuje się być tak intensywne, że Marco umiera pod wpływem presji. Ostatni trzej gracze spotykają się na ostatniej stacji w piwnicy. Kiedy myśleli, że mogą przejść poziom, rozbrajając bombę pod budynkiem, terrorysta wychodzi z pobliskiego wana, strzela do Karla, powodując jego upadek. Podczas gdy inni szukają schronienia, na szczęście Karl miał jeszcze jedną surowicę, ale tuż przed jej użyciem Shelley też zostaje zraniona, więc postanawia poświęcić siebie, aby ją uratować. Potem Edward używa bazuki, aby sprawić, że pozostali przeciwnicy wybuchną. Udaje mu się również rozbroić bombę. Niestety zużywa całą swoją surowicę. Karl umiera, trzymając za rękę Shelley, zadowolony, że mógł jej pomóc. Na końcu gry sierżant pojawia się w swoim formalnym mundurze, gratulując im osiągnięcia ostatniego etapu. Ku zdziwieniu Shelley, Edward powtarza przemowę sierżanta, co pokazuje, że był on prawdziwym zdrajcą w operacji o nieznanych celach. Gra się kończy, wirtualny świat znika, a mężczyźni w czarnych mundurach przybywają, aby pozbyć się martwego ciała Karla. Shelley próbuje się bronić, ale natychmiast zostaje uśpiona. Wszystkie informacje graczy są usuwane z baz danych, tak jakby nigdy nie istnieli. Po obudzeniu się są wciąż na parkingu. Shelley rozmawia z Edwardem, przyznając, że nie wierzyła, że uda im się dotrzeć do końca. Krytykuje go jednak, że wszyscy są martwi i nie warto było tego próbować. Edward twierdzi, że przynajmniej nadał sens życiu zmarłych graczy i że nikt nigdy jej nie uwierzy, nawet jeśli zdecyduje się pójść na policję. Wysyła jednego ze swoich pracowników, aby ponownie ją uśpił, ale tuż przed tym ona zaczyna się bronić. Kradnie jego broń i ucieka. Dzięki całej wiedzy taktycznej, którą zdobyła podczas gry Shelley, strzela w światło i ukrywa się na parkingu. Edward wysyła za nią swoich ludzi, ale ona wychodzi zwycięsko po walce w ciemnościach. Celuje w zrozpaczonego Edwarda, który błaga o życie, ale Shelley strzela podczas tej sceny. Film kończy się zwycięską Shelley patrzącą na wyjście z budynku i zdającą sobie sprawę, że już świta. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.